Jestem chora. Dosłownie rozchorowałam się w pierwszy dzień jesieni. Miałam nagrać dla Was format bardziej gadany, ale stwierdziłam, że z takim głosem nie ma sensu za bardzo. Także przychodzę do Was dzisiaj z vlogiem, czyli czymś, co lubię robić najbardziej, także witam się z Wami z mojego ogarniania życia. Powiem Wam, że odkąd wróciłam z Grecji, czuję się jak totalna klucha. Naprawdę. Muszę ogarnąć swoje życie i zacząć jakąś rutynę, coś, czego będę się trzymać, bo po prostu masakra. Tak jak widzieliście, rano po wstaniu sobie zrobiłam skincare, czyli coś, co robię zawsze. A później stretching. Ogólnie ja od miesiąca robię sobie stretching. Staram się codziennie, ale nie przesadzajmy. Robię sobie stretching, ponieważ wróciłam do tańca po roku przerwy. Dlatego codziennie staram się robić właśnie taki stretching, żeby po prostu no, nie było przypału na zajęciach. W ogóle stretching z samego rana to jest naprawdę coś cudownego. Ja później przez cały dzień czuję się taka, nie wiem, można powiedzieć zrelaksowana. Czasami sobie robię pilates i to właśnie jest takie połączenie takiego właśnie rozciągnięcia się z takim po prostu wychillowaniem. I już w ogóle pilates z samego rana to jest totalny kosmos, naprawdę. Całkowicie inaczej czuję się przez cały dzień, także polecam Wam sobie to robić. Nie robię tego tylko dlatego, żeby pokazać na YouTube, jaka to ja jestem, tylko naprawdę to daje super efekty na cały dzień, także mega Wam to polecam. W ogóle mały update. Nie wiem, czemu cały czas tak robię, what the fuck. Kupiłam nowy mikrofon. Ostatnio jak sobie montowałam ten film gadany, w którym mówię o studiach zaocznych, naprawdę dźwięk był okropny, nie miałam żadnego mikrofonu. Po prostu mnie to tak bolało, jak ja to montowałam. Także kupiłam nowy mikrofon. E, tutaj nawet mam pod ręką opakowanie, żeby Wam pokazać. Może komuś się sprzyda, I don't know. Coś takiego. Dopiero po nagraniu tego filmu zobaczę, czy jest jakaś y, różnica. Także mam nadzieję, że jest. Jestem mega głodna, serio, padam z głodu. Tak mi burczy w brzuchu i idę sobie zjeść. Moje śniadanie nigdy nie jest spektakularne. Po pierwsze kawa, którą widzieliście, że sobie zrobiłam. A po drugie, nie wiem, jakieś kanapki, płatki z mlekiem, coś takiego, nie wiem. Ja, niektóre youtuberki robią jakieś mega fancy śniadanka. Ja nigdy się tak nie przykładam do śniadania. Jem po prostu to, co jest w lodówce. Także idę sobie coś zjeść i wracam do Was za niedługo, bo jest kilka tematów, na które chciałabym z Wami porozmawiać. Do zobaczenia za chwilę.
Dobra, ja jestem już po śniadanku, tak jak mówiłam, mega basic, bo kanapki z szynką mega. W sumie to stwierdziłam, że trochę więcej wam opowiem o tych tańcach, bo skoro jesteśmy przy temacie ogarniania swojego życia, to powiem wam, że ogólnie aktywność fizyczna mega podnosi poziom życia. Serio, jeśli nie uprawiacie żadnego sportu, spróbujcie cokolwiek, co wam się wydaje, że mogłoby do was pasować, co was choć trochę interesuje, spróbujcie i zobaczcie, jak poprawi się jakość waszego życia. Tak jak mówiłam, miałam y, rok przerwy od tańca. No i przez ten rok, powiem wam, mega się stęskniłam, to po pierwsze za tańczeniem. Po drugie, czułam się właśnie jak ta przysłowiowa klucha. To jest po prostu słowo tego odcinka. No, po prostu się czułam taka zastała strasznie, nic ze sobą nie robiłam, ani na siłownię, ani taniec, ani nic i stwierdziłam, że mm-mm, dość. To jest właśnie fajne, że sport można połączyć z przyjemnością właśnie, bo taniec jest dla mnie czysta przyjemność i mega mnie to jara, gdy się w nim rozwijam i gdy widzę jakiś progres. No i przy okazji, po pierwsze to działa dobrze na zdrowie, na samopoczucie, na ciało, bo wyglądacie też bardziej fit. Także to jest coś, co naprawdę mega poprawia mi jakość życia. Ja jestem po dwóch albo trzech treningach już w tym sezonie. Dwa. Trzeci byłby wczoraj, ale nie byłam na nim, ponieważ zatoki miałam całe zatkane, głowę mi rozsadzało i też miałam gorączkę. Ja jestem w takiej euforii po treningu, że to jest naprawdę niesamowite uczucie. Także mega wam to polecam. Zacząć sobie coś ćwiczyć, progresować cały czas, uczyć się czegoś nowego, to jest mega ważne w życiu. Jestem już po jedzonku, więc mogę sobie wziąć suplementy. Nie będę się już rozwodzić nad tym, że yy, najlepiej jest wszystko skonsultować z lekarzem, zrobić badania, żebyście wiedzieli, czego wam brakuje i tak dalej. Ale akurat te suplementy, które ja biorę, są mega uniwersalne. Ja mam z tej firmy, jeśli macie jakieś suplementy z jakiejś mega fajnej firmy, które fajnie na was działają, to czekam na wasze polecajki w komentarzach. No i ja mam tak, witaminę D trzy plus K dwa. Później mam magnez, ponieważ ja mam okropne skurcze łydek. Ja nie wiem, o co chodzi. Możliwe, że to jest przez ilość kawy, jaką piję, bo kawa wypłukuje magnez, tak przynajmniej słyszałam. Ja piję bardzo dużo kawy. Zamówiłam sobie biotynę. To bardziej pod względem cery i tak dalej, bo ja ogólnie mam cerę z ogromnymi skłonnościami do trądziku, więc to zamówiłam sobie czysto tak pod względem cery, ale to też działa na włosy, paznokcie. Zawierają biotynę, selen, cynk oraz kwas foliowy. Yummy. I to są wszystkie suplementy, jakie biorę. Jeśli jakieś polecacie, to napiszcie w komentarzu. I tak, skoro już tutaj siedzę i gadam do Was, to chciałabym jeszcze wspomnieć o książkach, które ostatnio przeczytałam albo aktualnie czytam. Jeśli chodzi o książki, ja ogólnie zawsze byłam mega fanką czytania. E, najbardziej chyba w gimnazjum miałam taką fazę, wtedy to ja w ogóle byłam trochę pojebana na tym punkcie. Dziennie potrafiłam przeczytać pięćset stron książki. pięćset stron.
W jeden dzień. Nie robiłam nic, tylko czytałam. Później w liceum jakoś nie bardzo. I teraz właśnie na studiach znowu wróciłam do czytania książek. Ja mam cały czas potrzebę, żeby coś czytać. I to też sprawia, że mam wrażenie, że moje życie jest bardziej takie poukładane, bo książki ogólnie bardzo nam otwierają perspektywy na świat. Jeśli ktoś też jest into czytania i tak dalej, to chciałam powiedzieć o książce, którą przeczytałam ostatnio. Jest to Siedmiu mężów Evelyn Hugo. Ma około pięćset pięćdziesiąt stron. Ja ją przeczytałam w trzy albo cztery dni. Tak mnie wciągnęła niesamowicie. Serio, super. Jeśli lubicie takie klimaty trochę romansu, trochę tajemnicy, na końcu jest mega plot twist, no to mega wam ją polecam. Być może jedyna rzecz, do której mogę się przyczepić, to styl, w jakim została napisana. Jest on bardzo prosty, bardzo dosłowny, że tak powiem. Ale to też sprawia, że jakby łatwiej się czyta tą książkę szybciej, więc to jedyne, do czego mogłabym się przyczepić, że tak styl trochę mi nie podszedł, ale jakby fabuła i te właśnie wszystkie plot twisty, które tam są, nadrabiają mega. Aktualnie czytam książkę Jordana Petersona dwanaście życiowych zasad antidotum na chaos. W moim życiu jest bardzo dużo chaosu, więc mi się to sprzyda, mam nadzieję. Ogólnie na razie nie mam za dużo do powiedzenia o niej, bo jestem na pięćdziesiątej stronie. Dajcie znać, czy chcecie, żebym na przykład później na Instagramie dodała jakąś stories o tym, co sądzę, czy mi się podobała. Ja idę sobie wziąć Gripex, bo serio czuję, że mam gorączkę. I moim planem na dzisiaj jest, słuchajcie, posprzątanie szafy. Wszystkie ubrania letnie plus jesienne, w sensie no zimowe, po prostu ciepłe. Mam tak ze sobą pomieszane, więc idę sprzątać w szafie. Jej, let's go. Pewnie też przy okazji wystawiam jakieś ubrania na Vinted i lecę to robić. Ale najpierw Gripex. Witam się z Wami po lekkiej przerwie, ponieważ mega dużo czytałam. Bardzo fajnie mi się dzisiaj czytało i też przez to, że dość średnio się czułam, nie miałam za bardzo siły wychodzić z łóżka i robić coś produktywnego. Powiem Wam, że w tym roku o wiele bardziej cieszę się na jesień niż w poprzednich latach. Jakoś zawsze mówiłam, że nienawidzę jesieni, a w tym roku jakoś jesieniara mode on po prostu. Jedyny minus jest taki, że yy, na przykład teraz jest godzina osiemnasta i już jest ciemno. Not cool. Ale to nic. Właśnie piję mój drugi Gripex dzisiejszego dnia i w sumie stwierdziłam, że zabiorę się w końcu za sprzątanie szafy, bo tak sobie postanowiłam i mimo, że się średnio czuję, to i tak to zrobię, żeby czuć się produktywna, bo tego mi brakuje ostatnio w życiu. Troszkę trzeba się do tego zmusić, ale jak już to zrobię, to wiem, że będę czuła mega satysfakcję. Także let's go. Okej, więc witam Was z mojej szafy. Ogólnie ostrzegam, jest serio źle, dlatego muszę to zrobić, bo to jest pewien etap ogarniania mojego życia. Jeśli będę miała czysto w szafie, to już wszystko będzie cacy. Dobra. Serio. It's bad, okay?
That's the shit I'm dealing with right now. Ja nie wiem, co tu się dzieje, tu jest taki miszmasz. Tutaj są jakieś, nie wiem, ubrania pomieszane z torebkami i z jakimiś plecakami, a tutaj ubrania letnie pomieszane z zimowymi, więc ja się zabieram za ogarnianie tego. Nie będę was przez wszystko absolutnie przeprowadzać. Ja nie mogę. Ja mam tu nawet światełka świąteczne. Ja tak długo szukałam tej bluzki. I can't. Dobra, słuchajcie, jest jakiś sukces. Minęło pięć dziesięć minut i już cały dół jest ogarnięty ładnie. Teraz została mi ta część. Ok, dwadzieścia minut później i ogarnęłam już całą tą sekcję. Mega fajnie. Patrzcie, ile w ogóle wieszaków się zwolniło. To jest niesamowite, ile miejsca mam tutaj teraz. Tutaj jest kupka z rzeczami typowo letnimi albo takimi, w których wiem, że nie będę już chodzić, bo niektóre crop topy czy podkoszulki sobie zostawiłam na przykład na tańce, ale w tych rzeczach na pewno nie będę chodzić i po prostu muszę znaleźć gdzieś dla nich miejsce na następny sezon, żeby sobie przeczekały. Tutaj mam jakieś moje małe torebki, nie mam pojęcia, gdzie je dać, szczerze mówiąc. Tutaj są rzeczy, które w ogóle nie powinny być w tej szafie i, i dla nich też muszę znaleźć inne miejsce. Cieszę się, że udało mi się to ogarnąć w miarę szybko. Co prawda nie miałam w planach sprzątać dzisiaj calutkiej szafy, bo myślałam, że o wiele mi dłużej zejdzie na tej sekcji, ale skoro tak szybko mi to idzie, to zabiorę się za resztę. Dobra, szafa ogarnięta. Powiem Wam, że jestem niesamowicie zadowolona z tego faktu, bo już dawno mi to siedziało na głowie, żeby sobie właśnie ogarnąć to wszystko, jakoś posegregować te ubrania, także mega cool. Ogólnie zauważyłam, że ja mam coś takiego, że żebym o czymś zapamiętała i na pewno w stu procentach to zrobiła, ja muszę to zapisać. To jest coś, co w sumie praktykuję od niedawna, ale ja dosłownie wszystko zapisuję, co mam do zrobienia. Wszystko w przypominajkach czy w planie dnia. To znaczy akurat plan dnia to mega rzadko sobie rozpisuję, ale na przykład na dzisiaj sobie wypisałam podpunkty, co bym dzisiaj chciała zrobić. Nie wszystko mi się udało, ale będę kontynuować vloga do jutra. Jutro też się zapowiada spoczy dzień, o ile będę się dobrze czuła, ale cały czas lecę na lekarstwach i nie poddaję się. Także tak, ja Wam to mega polecam, bo ja ogólnie zawsze się śmieję, że ja mam pamięć złotej rybki. Naprawdę mam mega słabą pamięć do wszystkiego. Dlatego u mnie takie zapisywanie rzeczy jest niezbędne, naprawdę. Ustawiajcie sobie godzinę, o której powiadomienie ma Wam przyjść. Czy na przykład codziennie mi to ratuje mojego streaka na Duolingo sto sześćdziesiąt dni. <laughs> Więc przypomnienia w telefonie to jest mega fajna rzecz. Jeśli macie taką możliwość, to jak najbardziej polecam, bo mnie to osobiście ratuje ze wszystkim. I zauważyłam, że jak właśnie, tak jak dzisiaj zrobię sobie plan dnia, to automatycznie ten dzień jest o wiele bardziej produktywny, bo wszystko mam rozpisane, co ja mam zrobić i nie jest tak, że Nie wiem, zastanawiam się albo mam w głowie coś takiego, że nie, no już wszystko zrobiłam, już nic nie mam do roboty, zajmuję się czymś innym, a później mi się przypomina, że miałam coś zrobić. Ja chyba potrzebuję mieć tak rozpisane wszystko krok po kroku, chociaż jest to ciężkie. Ciężko mi przychodzi takie rozpisywanie jakichś planów, ale powiem wam, że to wchodzi w nawyk, tak jak na przykład mam z tymi przypomnieniami. Na początku też mi było ciężko je zapisywać, ale tak się łapałam za każdym razem, że muszę to zrobić dziś. Okej, dobra, szybko zapisuję przypomnienie, póki o tym pamiętam. Moim planem na dzień dzisiejszy jest jeszcze zrobienie masażu kamieniami gua sha, pierwszy raz w życiu w ogóle, ponieważ poleciła mi to moja ortodontka, gdyż iż ponieważ noszę aparat ortodontyczny już pięć lat. Z tym jest w ogóle mega zawiła historia i być może Wam ją kiedyś opowiem, ale to jeśli bym nagrywała na przykład osobny film o aparacie ortodontycznym, bo tutaj nie chcę Was zanudzać. Serio, to jest długa i mega popieprzona historia. Także poleciła mi masaż yy, właśnie, żeby rozluźnić trochę mięśnie szczęki, bo po pięciu latach one są już naprawdę takie nadwyrężone, lekko mówiąc. I byłam właśnie jakieś dwa miesiące temu na masażu Kobido. Dał jakieś efekty, ale to jest coś takiego, że musicie to powtarzać, nie wiem, co miesiąc, co dwa miesiące, żeby ten efekt się utrzymywał. Dlatego stwierdziłam, że sama będę sobie robić masaż i moja siostra ma te kamienie gua sha, także pożyczyłam od mojej siostry i dzisiaj będę pierwszy raz robić ten masaż, także zobaczymy, jak mi pójdzie. Wydaje mi się, że jutrzejszy dzień będzie o wiele ciekawszy. So, see ya! Hi guys, witam Was już w następnym dniu. Tak jak widzicie, jestem już dość ogarnięta, bo mamy godzinę aż trzynastą zero sześć. Ja rano jedyne co zrobiłam, to wykąpałam się, zjadłam śniadanie i jak widzicie jestem y, już mega ogarnięta, ponieważ dzisiaj jadę się spotkać z moim bestie. Ogólnie czuję się o niebo lepiej niż wczoraj, naprawdę dzisiaj czuję się świetnie. Jedynie co to nadal mam zatkane zatoki, ale to jest jakby it's not a big deal. I tak, ja za chwilkę będę wychodzić z domu. Tyle, że jeszcze przed wyjściem mega chciałabym zrobić jedną rzecz. Ja w tym roku ogólnie zaczęłam medytować. Chyba jeszcze w poprzednim zaczęłam. Natomiast nie robię tego tak często, jakbym chciała to robić, a medytacja jest naprawdę super. Zawsze po medytacji jestem taka mega wyciszona, a tego, tak jak mówiłam, brakuje mi w życiu, bo mam <laughs> mega chaos. Spokój jak najbardziej się przyda i właśnie medytacja tak na mnie działa, że jestem taka mega spokojna, dlatego bardzo lubię robić ją rano. Wieczorami na przykład do spania. Kiedyś miałam ogromne problemy z zasypianiem, włączałam sobie taką medytację I zasypianie szło naprawdę o wiele, wiele szybciej. Teraz sobie zrobię taką krótką medytację jeszcze przed wyjściem. Nie będę wam tego pokazywać, bo bez sensu, żebyście patrzyli, jak po prostu siedzę z zamkniętymi oczami, ale pokażę wam, co robię. Aha, jeszcze właśnie jedna rzecz. Ja najbardziej lubię robić medytację prowadzoną i jest do tego świetna aplikacja. Nazywa się Mindy. Aktualnie jej nie mam, ponieważ jest ona dość kosztowna, ale miałam okazję korzystać z takiej pełnej wersji. Ta aplikacja to jest naprawdę jakiś kosmos. Jest tam bardzo duży wybór różnych medytacji na różną porę dnia. Można tam sobie wszystko wybrać i na przykład też macie streaka liczonego, także to też jest jakaś motywacja, żeby utrzymywać tego streaka, dlatego codziennie robicie tą medytację. No i jest to medytacja prowadzona. Ja na przykład nie umiem tak sama z siebie siedzieć w ciszy i robić medytacji, po prostu nie. Ja potrzebuję, żeby ktoś do mnie gadał, żeby cały czas mówił skup się, skup się na oddechu, skup się na tym, żeby nie odpływać myślami i wtedy to na mnie działa. I ja zazwyczaj robię sobie jakieś medytacje, na przykład ze Spotify'a albo z YouTube'a i teraz sobie idę poszukać jakiejś fajnej medytacji i zrobię ją sobie na szybciora i muszę wychodzić z domku. Zrobiłam już medytację i powiem wam, że czuję się taka wychillowana, że to jest jakiś kosmos, serio, mega wam polecam medytację. A robiłam tylko pięć minut. Znalazłam jakiś filmik na YouTubie, gdzie była medytacja prowadzona. Czuję taki chill na głowie, taki spokój, więc to jest mega fajne. Zmieniłam outfit, brałam sobie bluzę po prostu brązową, bo dzisiaj jednak jest zbyt duży wiatr, żebym poszła sobie w tym takim golfiku, bo on ma odsłonięty brzuch, więc raczej trochę średnio na chorobę i w ogóle. Znaczy chorobę, przeziębienie. I ja się już zbieram. I jadę do Sebastiana. Siema, witam was w moim aucie. Ja właśnie byłam w paczkomacie, bo wczoraj wystawiłam te niektóre rzeczy na Vinted i już mi się coś tam sprzedało. Pierwszy raz nagrywam taki a la car vlog. Powiem wam, że mi się podoba ten format. Dajcie znać, czy chcielibyście takiego, nie wiem, całego tripa, żeby gdzieś sobie pojechać, porozmawiać. Może jakiś trip do drive-thru, do Maka i sobie pogadać na jakieś fajne tematy. Powiem wam, że mega lubię jeździć autem. Whee! <laughs> Yo. Ej, w ogóle nie wiem, o co chodzi. Nauczyłam się parkować tyłem i już nie umiem inaczej, serio. Jakbyście mi powiedzieli zaparkuj przodem, nie ma szans. A równolegle to już w ogóle o tym nie mówię. To jest koszmar. Lecimy! Jestem już u Sebastiana. Pokażę wam, Seba się bawi w kucharza. Yo!
Hello, witam bardzo serdecznie w psychiatryku.
Jak rozmawiamy z Sebastianem, to się śmiejemy, że darmowa terapia po prostu.
Wiem, że masz nowy kanał, szczerze mówiąc.
What the fuck? Czy ty nie śledzisz mojego Instagrama? Za każdym razem link wysyłam do filmu.
Śledzę, wiem. I widzę, że są nowe filmy, ale ja myślałem, że to nasz stary kanał.
Właśnie tak się zachowuje mój najlepszy przyjaciel, z którym przyjaźnię się całe życie, od chrztu dosłownie.
Przepraszam.
Mieliśmy chrzest razem.
Przepraszam.
Nie ogląda moich
Miau, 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 miau.
Właśnie robimy sobie jedzonko i będziemy robić matchę.
Profesjonalna włoska kuchnia, czyli gotowiec z Lidla. <laughs>
Najlepiej na studencką kieszeń. Ta matcha jest tak przepyszna. Patrzcie, ona jest zajebista.
W ogóle matcha z Michałowic. Matcha z Michałowic.
Tak, nasze rejony. Patrzcie tutaj.
Aha, jeszcze Michałowice.
Ona jest naprawdę przepyszna. Shake, shake.
Ręcznie wychodzi o wiele lepiej, szczerze mówiąc.
To dobrze.
Jest, jest. Zauważyłem, że jak się wlewa w taką tamtą stronę, to właśnie wchodzą te takie drobinki. A jak tak się leje, to nie ma.
Trochę weszło.
I tak weszły, no. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Kurwa, mam lęk wysokości.
Dostałam y, pierścionek czerwony od Sebastiana z automatu. Mega cute. Ja właśnie przed chwilką wróciłam do domu. Byliśmy z Sebastianem na tym, miałam powiedzieć forum przestrzenne, ale to się nazywa Panorama Forum. Właśnie niedawno otworzyli w Krakowie. Jest tam naprawdę bardzo ładnie, także jeśli kiedyś będziecie w okolicach forum, to polecam. Tyle, że my byliśmy, dzisiaj jest czwartek, byliśmy w tygodniu, a z tego co wiem, w sobotę wieczorem albo w piątki wieczorem jest tam mega duża kolejka do wyjazdu w ogóle windą na górę, także więc jeśli chcecie sobie tak na chillku obczaić, to polecam tam wpaść właśnie jakoś w tygodniu, może wieczorkiem, jakaś kolacja, drineczek i w ogóle. Zanim ten vlog dobiegnie końca, bo już jest koniec dnia i ja też już bym chciała go kończyć, chciałabym Wam powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy, którą chciałabym zacząć robić. Chodzi o journaling. Ogólnie kupiłam sobie chyba z dwa miesiące temu taki słodki zeszyt z napisem My Big Plans for the Future. Chcę zacząć journaling, ale strasznie mi to jakoś nie idzie, nie mogę się zebrać w sobie. Nie wiem, mam jakąś taką blokadę, że w ogóle nie wiem, jak się do tego zabrać i albo teraz poglądam sobie <laughs> jakieś, nie wiem, filmiki na temat journalingu na YouTubie, albo poszukam po prostu na Insta- nie na Instagramie, na Pinterestie jakichś inspiracji. Nie wiem, jak się za to zabrać, a wydaje mi się, że to będzie bardzo fajne. Ja ogólnie kochałam kiedyś pisać Gdy byłam młodsza, miałam tak, nie wiem, dwanaście trzynaście lat, pisałam jakieś swoje opowiadania, książki, więc ja zawsze pisać lubiłam. Ostatnio głośno jest o journalingu i ja też słyszałam, że naprawdę bardzo fajna sprawa, więc po prostu chciałabym spróbować. Jeśli chodzi właśnie o journaling, to zapisujecie jakieś takie swoje pojedyncze myśli, albo, nie wiem, teksty piosenek, które Wam się podobają, czy ogólnie jakieś cytaty, które Wam się spodobały. Po prostu przelewacie cokolwiek tylko chcecie na kartkę i to nie musi być forma pamiętnika. Także spróbuję, skoro nagrywam taki filmik, że ogarniam swoje życie i robię wszystkie rzeczy, które chciałam robić, no to pomyślałam, że to też jest dobra okazja, żeby po prostu spróbować. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może zrobię Wam update za jakiś czas, czy dalej bawię się w journaling, czy to odpuściłam. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeśli dotrwaliście do końca, bardzo mi miło. I zapraszam do kolejnych filmów, także subskrybujcie i see you! Bye!